Witajcie, kochani, w drugiej części odcinka z Torunia, z zamku, z iluminacji świetlnych na zamku. Jest już pochmurno, ciemno. Spójrzcie sami, jak to pięknie tutaj wygląda. Ekipa moja stoi tutaj. Jest Andrzej, jest Edytka, jest kierowniczka Joanna i jestem ja. I jest piękna atmosfera. Jest naprawdę cudownie. Jeszcze za chwilę Was oprowadzimy po różnych zakątkach tego zamku i tego, co nam przygotowali tutaj właściciele tego zamku. Ekipa, co macie do powiedzenia?
Nie słychać, co mówisz.
Co macie do powiedzenia po, po tej...
Że jest cudnie.
Ekipa, ekipa jest pod takim wrażeniem, że aż mowa odejmuje.
Ekipa jest zadowolona, ekipie się podoba, naprawdę daje ogro...
Jest super.
jest, o, jest klimacik, jest, jest naprawdę cudownie. Dobrze, kochani, my na chwilę się rozłączymy i będziemy lecieli dalej szukać wam ciekawych obiektów. Do zobaczenia za chwilę. I jesteśmy, kochani, ponownie jesteśmy.
Ekipa została dopuszczona do głosu, żeby nie było. <laughs> Zostaliśmy odizolowani chwilowo.
Ekipa się po pierwszej części wystraszyła w piwnicach,
W piwnicy nas straszyło, śmiali się z nas.
Tak, w tych piwnicach nas tam postraszyli i mało przyjazne towarzystwo.
no ale, no ale to już widzieliście w pierwszej części. Teraz idziemy. Gdzie? Tutaj, tak? Wchodzimy.
W stronę...
To wieżyczki, nie?
Tak.
Czy co to jest?
Jakaś wieża.
Wieża jakaś, nie? Ruiny wieży.
Wieża, no.
Wierzymy, że to wieża.
Może Biała Dama gdzieś pokaże jeszcze nam, nie?
To tu? Ale ja tu nic nie widzę.
Nie, tu nie wejdziemy, <laughs> tu wpadniemy. To nie tędy.
To nie tędy?
Nie, no co ty to?
<laughs> Ekipa się pomyliła.
Ale nas przewodnik pociągnął w dół. Nieźle.
Sami słyszycie na pewno tą muzykę, która... Na pewno ta muzyka robi duże tutaj, dużą robotę
Synchronizacja full, światło i, i dźwięk.
Dobrze, ekipa, idziemy do góry.
No idź, tylko patrzymy pod nogi, bo jakbyśmy za tobą poszli, to w dołu myśmy wpadli.
No bo mieliśmy iść do góry, to dlaczego ja próbowałem zejść na dół?
Ja nie wiem, chciałeś iść na dół, ale tam była dziura.
Wow.
Pięknie. Nie?
Przyjeżdżajcie, kochani, do czternastego lutego codziennie wejście.
Lutego jest. Wjazd na zamek.
Każde weekendy
Naprawdę jest pięknie.
No, warto, warto.
jest i warto naprawdę przyjechać. Dobrze, ekipa, lecimy dalej.
Dalej.
Ekipa, uważajcie na głowy.
No, no właśnie.
Nie, ekipa, ekipa jest jak rycerze, niscy
Przejścia są niziutkie.
No, niskie, no właśnie.
są. Tu wchodzimy, Andrzeju.
Dobra.
Proszę, proszę bardzo. O. No to jest na ten, na dziedziniec tam. Idziemy dalej. A tu co jest za kolejka?
Kolejka.
Tędy nie możemy wejść?
Nie, nie, właśnie.
Co tam się dzieje? Dobrze, kochani. Na chwilę się rozłączymy, zobaczymy, co tu się dzieje.
Idziemy zbadać sprawę.
I za chwilę się połączymy z powrotem. Czy jesteśmy z powrotem, kochani?
Czy widzicie ten zegar? Skupcie się.
Godzina duchów wybija.
No teraz troszeczkę ciemniej, to już efekt.
No ale jest, jest,
No jest,
No jest, jest, jest.
naprawdę efekt jest.
jest.
Im ciemniej, tym większe efekty, no siłą rzeczy.
Na pewno kamera tego nie odda, także pakujcie się do Torunia.
Ciary przechodzą.
Tak, tak.
Krzyżacy nas obserwują.
Obserwują, obserwują, no jak.
No naprawdę fajnie to zrobili.
W samym średniowieczu, w, w okresie bitwy pod Grunwaldem, to samych krzyżaków jak, było jakieś od pięciuset do siedmiuset. No, a oni po prostu na, na co dzień się ubierali zwyczajnie, jak zwykli, zwykli rycerze, aby jak jakieś większe uroczystości były, to wtedy one, oni się ubierali w te białe płaszcze, nie? Właśnie to, nie?
Więc jak pięćset do siedmiuset, to na pewno ich duchy nas tu obserwują teraz.
No. No, no. Tak.
To na pewno, to bądź tego <laughs> pewna, że tak.
No, no.
A zobacz, jakie fajne te efekty.
No.
Dobrze, kochani, oprowadzimy was jeszcze. I tak to musiało mniej więcej trochę wyglądać za ich czasów. No przecież już świateł, lampy żadnych, żadnych nie mieli.
No tak.
Wieczorami to musiało, no pochodnia, no ale co taka pochodnia ci dała?
Pochodnie tylko, pochodnie, pochodnie. No nie.
Szkoda, że jeszcze pełni nie ma, bo jeszcze ten księżyc by dodał do tego uroku, ale to za dwa, trzy dni dopiero.
No to na pewno.
Ale tak czy inaczej jest świetny.
Tak, warto było przyjechać.
Mowa odejmuje z wrażenia.
Mm, naprawdę, nie chcę się, nie chcę się gadać, bo, <clears throat> bo patrzymy.
No, czuć klimat średniowiecza, nie?
Bo nie możemy wam za dużo powiedzieć, bo musicie przyjechać i to po prostu zobaczyć to.
No musicie przyjechać po prostu. To mowa nie odda tego. Być tutaj obecnym.
Historia zamku też jest bardzo bogata, nie?
Widzieliście w pierwszej części, jak jeszcze za dnia to wyglądało, no a już teraz po,
Z mroku robi się.
po zmroku robi się naprawdę ciekawie. I
Tam było klimatycznie, teraz to już jest klimat na full.
jeszcze was tutaj kawałek oprowadzimy. No dużo roboty w to włożyli.
Także warto zobaczyć.
Warto zobaczyć się, naprawdę zapraszamy, przyjeżdżajcie, bo
Do stolicy ziemi chełmińskiej, nie?
spokojnie, nie, nie zabieraj go. <laughs> Dobrze, ekipa. Pomału będziemy kończyć. Jakie wrażenia tak na szybko?
Wrażenia super, zapraszamy, naprawdę warto obejrzeć, zobaczyć na własne oczy.
Bardzo super.
Kamera na pewno wszystkiego nie odda, tak jak się to obserwuje na żywo.
To nie, to na pewno nie. Także zapraszamy, przyjeżdżajcie do Torunia. Tak jak już wspominaliśmy, do czternastego lutego od szesnastej do...
Do dwudziestej. Koniecznie przyjeżdżajcie. To jest takie must have, trzeba przyjść zobaczyć.
Naprawdę warto. Także my dziękujemy. Ja jeszcze pożegnam się z ekipą. A w ekipie dzisiaj udział brali Edytka, Andrzej, Joanna i ja. Kochani, dziękujemy. Mam nadzieję, że odcinek wam się, obydwa odcinki wam z zamku się podobały. Dziękujemy, do zobaczenia kolejnym razem. Na razie, pa!
Trzymajcie się, pa!